Cześć, ja jestem Galdamir. Dzisiaj mam dla Was grę Path of Exile. Jest to gra typu Action RPG, która została wydana przez studio Grinding Gear Games z Nowej Zelandii. To jest tytuł stosunkowo świeży. W tym roku, 23 stycznia, jeśli nie mylę dat, rozpoczęto beta testy, open beta. Natomiast jakiś miesiąc temu, bo około 23 października, gra pojawiła się tak w pełni oficjalnie. No i dzisiaj każdy może ją ściągnąć. Jest to gra ściągnąć, bo jest to gra darmowa. Wystarczy założyć konto, zarejestrować się na stronie Path of Exile, na stronie tej gry. No i cóż, możemy pobierać, zasysać i rozpoczynać przygodę. Tak wygląda uniwersum gry, tak wygląda poruszanie i tak będę po kolei pokazywał różne elementy gry. Jest to gra trójwymiarowa, możemy sobie tą postać trochę tam zbliżyć, obejrzeć. To akurat jest Templar. Do wyboru mamy jeszcze wiedźmę, postać, która posługuje się jakby dwoma rękoma równie dobrze i walczy oburącz, czyli na przykład dwoma mieczami krótkimi. Mamy Rangera i mamy takiego typowego DPS-a, który walczy broniami dwuręcznymi najlepiej. To tyle, jeśli chodzi o taki bardzo ogólny zarys. Action RPG, czyli taka gra... No, zaraz zobaczycie jaka dokładnie, ale jeśli chodzi o bezpośrednią konkurencję na rynku, no to trzeba by tu dzisiaj postawić Diablo 3. Ale mi bardziej ta gra tak sentymentalnie kojarzy się z drugą częścią znanej serii Blizzarda, z Diablo 2 właśnie. Sami zaraz zobaczycie dlaczego i może poczujecie gdzieś to, co ja, kiedy pierwszy raz, chyba 2 czy 3 dni temu odpaliłem tą grę. Jest to też dla mnie tytuł nowy, więc wybaczcie wszelkie pomyłki, niedociągnięcia, niedopowiedzenia. Ja się dopiero tej gry uczę i postanowiłem wam pokazać, jak ta nauka wygląda. No i zaraz sami zobaczycie. To, co mnie przyciągnęło do tej gry, do hack and slasha, to przede wszystkim taki zawód, a może niechęć do Diablo trójki. Po prostu nie chce mi się w trzecią część Diablo grać. Mam nadzieję, jak oglądam, teraz kiedy oglądam gameplaye i to, co się dzieje, jeśli chodzi o dodatek do Diablo 3, że on rzeczywiście dużo zmieni, że to zamknięcie domu aukcyjnego i takie czekanie na ten drop, co wypadnie z tego bossa, że może to mi się przyda, może to będzie ten łuk, kusza, miecz czy inna broń wreszcie dla mnie. To jest to, co mnie ciągnie w hack and slashu i tutaj to znajdziecie zdecydowanie.
Ale dość o Diablo 3, o Diablo 2, o tym jeszcze będziemy mieli okazję pogadać, pewnie będę o tym wspominał, bo wiele rzeczy mi się z Diablo, z Blizzardem kojarzy. Co mamy na pierwszy rzut oka? Oczywiście mamy naszą pulę życia, mamy pulę many. Tak jak mówiłem, to jest Templar, czyli taki wojownik, którego można porównać do Paladyna, Templariusza, może bardziej nawet kapłana, ale gdzieś w tą stronę zmierzający. Generalnie wylądowaliśmy, jakby historycznie rzecz ujmując, na wyspie jako rozbitkowie, nie mając tam w zasadzie żadnej broni. Moment, nie, jedną broń na początku miałem, czyli no niewiele mając na sobie. No i ruszamy w świat dark fantasy. To też bardzo ważne, jeśli o tą grę chodzi. Dlatego postanowiłem nagrywać wieczorną porą. Przymierzałem się dzisiaj do nagrania tego gameplaya w ciągu dnia, ale stwierdziłem, że jednak wieczór, ten klimat, to światełko jednak trochę dorzuci tej grze. A jest to dobry tytuł. Moim zdaniem, jak na hack and slasha, jak na dzisiejsze czasy, spełnia wiele, wiele wymagań, które ja stawiam przed grą. Ok, powiedziałem o życiu, o manie. Co dalej? Tu mamy umiejętności. Umiejętności, które w dość charakterystyczny sposób się nam w tej grze pojawiają. Mamy nasze inventory i w nim znajdują się sokety, które dają nam jakieś umiejętności. Na przykład tutaj mam Spark i jest tu napisane, że to jest lightning, tak? I on wygląda mniej więcej tak. Mam go akurat teraz na prawym klawiszu, co nie zmienia faktu, że mogę go tutaj dowolnie zmienić. Na lewym, kiedy przytrzymam z shiftem, on będzie stał i uderzał takimi uderzeniami, co jest spowodowane tym, że w ręku mam różdżkę. Ona już jest jakaś ciut lepsza, bo już tutaj żółty napis, co staram się zasugerować, kolory napisów sugerują nam jakby rodzaj broni, znaczy rodzaj nie, ale jej rzadkość. Zabrakło mi słowa rzadkość wypadania w jakimś sensie. Mamy jakiś niebieski, a mam też jakiś żółty pierścień, bo sobie tam upgrade'owałem go. Co ważne, w grze nie ma... Aha, czyli tak, umiejętności, może tak, umiejętności pochodzą z tych tutaj diamencików, które z czasem się upgrade'ują. Korzystamy z jakiejś umiejętności, pojawia nam się tutaj w prawej części ekranu taka informacja o tym, że dany kamień możemy upgrade'ować na wyższy poziom. Nie wiem jeszcze, jak te poziomy się mają do siebie, ile ich jest, nie mam wiedzy na ten temat, zobaczymy dalej. W pasie mamy 5 miejsc na ten moment na miksturki. Mam dwie miksturki życia, dwie many i jedną do szybszego biegania.
I teraz jeśli na przykład pobiegam sobie szybciej, będzie coś takiego dookoła mnie, tu jest timer 5-sekundowy, tak? Pobiegałem sobie chwilę szybciej, trochę mi zmalało. Jak możecie przeczytać, kiedy będę zabijał przeciwników, będzie mi się to napełniało z powrotem. Tak samo wszystkie inne flaski. Czyli nie mogę ich sobie wypić, chodzić i liczyć, że mi się odnowią. Po prostu muszę zabijać przeciwników w dużych ilościach, żeby to mi się z powrotem napełniło. Teraz tak, to co zacząłem mówić, w grze nie ma golda. Nie ma żadnej waluty w postaci złota. Jakby obowiązuje handel wymienny. To za chwilę Wam pokażę, chwilę tutaj pobiegam po mapce, pozbieram trochę rzeczy i pokażę Wam, jak ten handel wygląda. Pokażę Wam jakby odrobinę tej gry. I cóż, zaproszę do kolejnego gameplaya pewnie, bo nie chciałbym zbytnio przedłużać, a na pewno Path of Exile się u mnie znajdzie, bo ta gra jakoś zagościła w moim sercu, w mojej duszy gracza i ma się ochotę w to grać, ma się ochotę w to grać. Ale ostatnia, naprawdę ostatnia z mojej rzecz, jeśli chodzi o moją paplaninę, to jest to, co najbardziej w świecie <laughs> z istniejących cech tej gry, które do tej pory znam, spowodowało, że ja tu jestem, że nagrywam ten filmik i że chcę w to grać i że gram. To jest to. Drzewko postaci. Drzewka postaci są wszędzie. Zazwyczaj narzekamy, przynajmniej ja jestem jedną z osób, która narzeka na to, że te drzewka postaci są skromne, zbyt proste, takie oczywiste, każda postać potem w endgame jest taka sama itp. Itd. Tutaj nie jest tak. Tu zaczynała moja postać. Mogłem wybrać jedną z trzech, jakby z dwóch, w zasadzie tą lub tą dróżkę i iść w różne kierunki. Ale żeby nie było tak prosto, twórcy wymyślili sobie, że to drzewko postaci będzie spore. Tak mniej więcej wygląda, że przy zminimalizowaniu jego wielkości nie mieści mi się na ekranie. Świetna sprawa. Naprawdę gratuluję twórcom. Ja nie będę się czepiał, że ono nie jest super przejrzyste. Naprawdę nie robi mi to zupełnie. Jest fantastycznie zrobione. Mamy wszystkie startowe postacie tutaj i ostatnią, która startuje tu w środku. O postaciach możecie sobie poczytać, obejrzeć. Nie będę o tym już więcej mówił. W każdym razie każda startuje z jakiegoś punktu tego drzewka, co nie znaczy, że ja grając Templarem nie mogę sobie pójść w kierunku nawet umiejętności Rangera o gdzieś tędy. Oczywiście muszę iść po kolei, pewną ścieżkę muszę obrać. Cóż z tego? Mam możliwości, by dojść nawet gdzieś tu, z tego co widziałem, na przykład idąc górą, z tego co widziałem w różnych innych filmikach, więc naprawdę zakres możliwości jest ogromny. Co wydaje mi się nieco problematyczne, to to, że Tego drzewka postaci w całości nie da się na przykład na, nie wiem, jednym z ostatnich leveli wykasować. To znaczy wykasować, zrefundować, czyli ułożyć od początku te punkty, które wydaliśmy w trakcie gry, ponieważ ja na przykład grając pierwszy raz nie wiem jeszcze do końca, czy to będzie lepsze, czy tamto, trudno mi czasami zdecydować. No i takiego wyboru mi twórcy nie dali. Mam 2 punkty w tej chwili, które mogę refundować, mogę je cofnąć i przydzielić je w inne miejsce. Nie mam na to ochoty, mam build już na ten moment, na te najbliższe kilka leveli jakoś przemyślany, potem będę kombinował. W każdym razie no nie chcę go w tej chwili refundować, ale fajnie by było na przykład sprawdzić sobie, jak ta droga siły by się sprawdziła w grze. W tej chwili poszedłem w stronę elementali, znaczy obrażeń od różnych elementali, bo tym chcę grać, na to się zdecydowałem. Teraz będę zmierzał trochę w kierunku życia, chciałbym podnieść pulę życia, bo do wyboru na początku gry mamy w zasadzie 4 opcje. Mamy świat podstawowy, standardowy, ligę standardową i ligę hardkorową, a dodatkowo takie ligi czteromiesięczne, gdzie pojawiają się 2 serwery, w tym jakby teraz jest to chyba Domination i Nemesis. I ja gram na Nemesis. Domination odpowiada lidze standardowej, ale ma pewne nowości, upgrade'y, takie rzeczy beta, które być może potem wejdą do ligi standardowej. W każdym bądź razie, kiedy te 4 miesiące miną, te postacie i z Dominacji, i z Nemesis powędrują do ligi, do tej standardowej. A pojawią się dwa kolejne serwery jakby z możliwością grania na nich. No i teraz czym się różni Dominacja od Nemesis? To jest dokładnie to samo, co standardowy i hardkorowy, tylko że przez te 4 miesiące będą trwały te dwa serwery, czyli Dominacja i Nemesis przez 4 miesiące. Gram na Nemesis, jest to serwer hardkorowy, w którym jeśli postać zginie, jest automatycznie przetransferowana do ligi standardowej. Nie ukrywam, że to powoduje we mnie nieco szybsze bicie serca w niektórych momentach, mimo że mam dopiero 7. level, już zdarzały się momenty, gdzie nie do końca ogarnąłem sytuację i nie wyszło tak, jakbym chciał, żeby wychodziło. Ale przeżyłem, jestem tutaj nadal, to jest moja pierwsza postać, zapewniam. No i cóż, chyba dość mojej gadaniny, paplaniny, czas przejść do gameplaya, czas pokazać Wam, jak ta gra wygląda od środka. Tak jak mówiłem, pobiegam sobie tutaj troszeczkę. Gdzie ja mam mapkę? Tu nie. Tu mam mapkę. Mapka może się ściśle kojarzyć z Diablo, właśnie z drugą serią.
Tutaj między innymi waypoint, tak, czyli taki portal. Mamy też town portale, tak, portal scroll do miasta i mamy Scroll of Wisdom, który jest takim zwojem identyfikacji. No i ich elementy na przykład zdobywa się poprzez handlowanie z handlarzami. Zdobywasz takich 5 i zamienia się to w Scroll of Wisdom. Ok, jedziemy. Nie przedłużając, ja tu postawiam totem, który sprawia, że oni muszą go atakować. I w tym czasie sobie tutaj posprzątam ich trochę. Tam postawiłem im kolejny.
My mana is spent.
Mana jest spent, więc sobie poradzimy z tym tak. Trochę ich dużo, więc możemy tu podbiec i jakąś nowę rzucić. O, i dostałem level. To fantastyczny moment na to. Nie ma tu nikogo, dostałem level. Przechodzimy do tegoż drzewka. No i decydujemy się, w co idziemy dalej. Ja już zdecydowałem, że to będzie inteligencja i zaznaczam, że potwierdzam ten wybór. Coś tu spadło. Z altem mogę sobie zobaczyć, co to jest. O, Orb of Transmutation chętnie podniosę. Natomiast reszty nie zbieram na razie. Te ciosy, widzę, są dość mocne, te pojedyncze, ale no kiedy jest ich bardzo dużo, to niespecjalnie mogę je zastosować. Wiecie co? Stwierdziłem, że chyba jednak wezmę wszystko to, co leży, żeby wam za chwilę móc pokazać, jak ten handel w grze wygląda, bo jakby nie, no, mam świadomość, że to, co w tej chwili robię i to, że sobie tutaj gram, no nie musi być dla was szalenie interesujące. Pewnie byście woleli zobaczyć jakiś późniejszy moment gry, a niekoniecznie taki wczesny etap. No to jest wczesny etap gry, nie ukrywam. To zbieramy sobie wszystko. Puścimy im tu totem, niech sobie go atakują. A my ich w tym czasie tutaj wybijemy. Tu ich jest trochę więcej, więc sobie zażyjemy jeszcze raz, zarzucimy sobie nowe. O, coś tu, jakaś kolejny orb. Co my tu mamy? No, wędrujemy dalej. Na każdej mapie, przynajmniej jak do tej pory, znalazł mi się przynajmniej jeden jakaś taka postać specjalna. Champion. O, ma jakąś aurę. Odporność na ogień, ale ja go nie biję ogniem, a mimo to niewiele mu robiłem. Coś się tutaj zwiesiło. O, tam jest chyba jakiś boss. Dobra. Postawmy tutaj totem. Niech ich ściąga. A, to totem jest. Myślałem, że to będzie jakiś champion.
No, chciałbym bardzo wam pokazać, jak to wygląda, jeśli chodzi o jakiegoś mocniejszego przeciwnika, bo ci tutaj na one-shota w zasadzie niektórzy są. No. Tak sobie wygląda ta gra. O, tu już są jacyś nieco lepsi wojownicy, bo ich imiona, nazwy są na niebiesko. To od razu nam wskazuje, że to są postaci mocniejsze, co nie zmienia faktu, że też nie mogą się oprzeć, że tak powiem, temu totemowi. Ok, tu mamy jakiś chain belt, który jest czerwony, jest niezidentyfikowany. My sobie go zidentyfikujemy. Energy Shield, Cold Resistance, co my tu mieliśmy w zasadzie Physical Damage. To nam chyba korzysta z Physical Damage. No dobra, zarzućmy. Powinien być nieco lepszy mimo wszystko. Postaram się teraz dość szybko dotrzeć do miejsca, gdzie być może będzie jakiś czempion tej mapy. No i cóż, tak generalnie wygląda gra. Tu mamy jakieś historyjki, które po drodze możemy sobie posłuchać i potem poczytać.
The earth's of
Ale ja teraz chciałbym się wyraźnie skupić na tym, żeby znaleźć tu czempiona.
My mana is spent.
To jest jakiś archer, ale nie czempion. O! Proszę, to będzie czempion, tylko że to jest totem. Takiego jeszcze nie widziałem, ale to nie znaczy, że ich nie ma. Ja tego atakuję różnymi rzeczami, ale wiele mi to... Nie wiem, ciekawe, czy on też musi go atakować. Okej, z niego jest zawsze szansa, że coś lepszego spadnie. Coś tutaj poleciało. Chociaż bez szału, ale już zrobiłem jakiegoś questa po drodze. Zawsze staram się stawiać ten totem, bo no to mi jednak daje możliwości, żeby oni się na chwilę zatrzymali przy nim. Widzicie, już na przykład ta butelka many była przez moment prawie pusta. Ta trzecia. Właśnie dlatego, że z niej korzystam. Ok, totem. Wykończymy ich chyba.
Że mnie jeszcze nie wiem, czy oni mają. Czasami się nie przyjrzę, czy oni mają, a często mają Frost Resistance, znaczy mają akurat Fire. No, a ja idę w Elementale, jestem ciekawy, jak to potem będzie wyglądało, tak pod koniec gry, że tak powiem, nie wiem, ile uda mi się przetrwać na tym Nemezisie. Bo rzeczywiście są momenty, kiedy... Czy coś tu jeszcze? Chyba nie. Są momenty, kiedy bardzo trudno. Chciałbym, żeby to mi się zbliżało, ale na środkowym guziku myszy mam ten totem. I czasami mi się tak zdarza, że to przybliżam zamiast atakować. No cóż, ta mapa wyjątkowo podłużna. Nie mamy zbyt wielu możliwości i dróg, żeby się tutaj jakoś zgubić. Jest przejście już do kolejnego etapu. No czyli cóż, pokazałem wam jeden w zasadzie pełny etap od waypointa aż do... No to już jacyś inni przeciwnicy zupełnie. Pokazałem wam od waypointa aż do kolejnej krainy, czyli w zasadzie pełną jedną krainę. I na tym już skończę. Skończyłbym, gdyby nie fakt, że obiecałem wam portal, że obiecałem wam pokazać miasteczko i handel w miasteczku, jakby to jest kluczowe. Tu mamy jakiegoś gracza, który jest na drugim levelu, biega sobie. To jest akurat barbarzyńca, czyli ten, który... Barbarzyńca taki, nie pamiętam dokładnej nazwy, maruder tutaj, maruder, o właśnie. Ok, i możemy sprzedać sobie rzeczy. Sprzedajemy rzeczy, mianowicie przenosząc je tu. Trochę mnie denerwuje, że nie mogę dwa razy kliknąć tej rzeczy i jej tu wrzucić. No ale tak się nie da. Tego nie potrzebujemy. Budki mamy lepsze. To jeszcze jest niezidentyfikowane. Tego się pozbędziemy. Tego też. No i mamy jeden of Wisdom i dwa fragmenty. Już tu mieliśmy dwa, nie jest źle. Zobaczmy teraz, czy my możemy tylko jeden Wisdom. Aha, to jeszcze możemy sprzedać. To musimy zidentyfikować.
What little help I can offer is yours.
Wrzucamy tu, wrzucamy tu. Set. Mamy jeszcze jeden Wisdom. No i teraz albo ten do życia. Ja tu korzystam z podobnego. Więc ok. Sell items. Sprzedamy to. A to niezidentyfikowane też możemy sprzedać. To chyba sprzedamy, bo ja małej i tak nie potrzebuję. Nie da się na przykład tego tu przełożyć, bo jesteśmy w oknie kupowania, sprzedawania. No okej, dobra.
Ok. No i tutaj mamy nasz stash, czyli taki standardowy depozyt. Tu na przykład mam już tam na levelu trzecim upgrade'owany Glacial Hammer, z którego teraz już nie korzystam. No i on sobie ma jakieś właściwości, oczywiście to możecie sobie zerknąć, zatrzymując, ale mamy też takie rzeczy jak na przykład Improves the quality of an armor, czyli możemy zwiększyć jakość tego przedmiotu. Zwiększyłem sobie tu gdzieś jakość, o, na przykład butów o plus 2%. Okej. Zwiększyłem też jakość tej różdżki, ponieważ z niej korzystam. Chciałbym tu jakiś drugi niebieski gem znaleźć. O, tu na przykład magiczny przedmiot z randomowymi, czyli przypadkowymi, losowymi właściwościami. Tu możemy jakiegoś flaska jakby poprawić. Wiecie co? I to chyba użyję sobie. To chyba jest dobry pomysł. O, tu możemy zmienić kolor. To ciekawe. Kolor slota. Tych 10 i mamy jeszcze 2. Ok. Te się stakują aż do 40. To jest fragmencik, niech sobie będzie. Tak. Chciałbym sobie, nie tego, tego flaska zwiększyć quality plus 2. Ok. Ok. I kolejny jakiś tam achievementik wpadł. Chyba nie było żadnego zadania tym razem, więc nie pokażę Wam tym razem, jakie odbiera się nagrody. Zazwyczaj są to po prostu do wyboru różne elementy. Znowu bez golda oczywiście. No i cóż, dziękuję Wam bardzo za uwagę. Zapraszam na kolejny gameplay z Path of Exile, bo na pewno, na pewno się taki pojawi. Do zobaczenia. Pa, pa!